I ruszyły. Dobrze przyjął start Easy Go. On przez moment na czele, ale doszła już do niego Tematyka. Dobrze poszła teraz także Arosa. Arosa, Tematyka, cofnął się Easy Go, poprawia teraz Be In Touch, a zostały niestety Joanka i Millenium Star mają już sporo do odrabiania. A dystans krótki. Arosa wciąż na czele, koło niej Be In Touch, cofnęła się teraz Tematyka. Poprawiła za to Taba. Za chwilę 600 metrów i... Ale szeroko konie wyszły. Mocno zyskał Easy Go przy kanacie i próbuje uciekać. Ściga go Arosa. Polem Be In Touch oraz Taba. Włączyła się do walki też Tematyka. Easy Go ma jeszcze przewagę, ale już doszła go Tematyka. Easy Go, Tematyka. Cztery konie walczą o prowadzenie, bo ruszyła się też Sundari. Sundari, Tematyka, Sundari w ślad za nią Taba, Sundari. Sundari już nie przegra tej gonitwy. Sundari jest pierwsza, druga Tematyka, dalej Taba, Be In Touch, Easy Go i pozostałe konie.